Dzisiaj obchodzimy niedzielę Chrztu Pańskiego. W Ewangelii możemy sobie zobaczyć takie różne myślenie. Inne jest myślenie Jezusa, a inne jest myślenie Jana odnośnie tego wydarzenia. Jan mówi tak: to ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie? Jakbyśmy sięgnęli do Ewangelii Marka, dzisiaj mamy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, to w tej Markowej Ewangelii święty Jan mówi, że Jezus jest większy od niego, że Jan jest niegodzien rozwiązać mu rzemyka u sandałów, że Jan chrzci wodą, Jezus będzie chrzcił Duchem Świętym. Bazując na tym i na dzisiejszym fragmencie, rzeczywiście widzimy, że Jan pokazuje, no to nie tak ma być. To Ty jesteś tym, od którego ja mam się uczyć, ja mam czerpać, ja mam działać, ja mam funkcjonować. Ale jaka jest odpowiedź Jezusa? Jaka jest wizja Jezusa na to dzisiejsze wydarzenie? Jezus mówi tak: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. To słowo, co sprawiedliwe w języku biblijnym oznacza wszystko to, co jest zgodne z Bożą wolą. I rzeczywiście, kiedy w takim kluczu popatrzymy sobie na dzisiejszą Ewangelię, to zgodne z Bożą wolą jest to, żeby było słychać. To jest mój Syn umiłowany, w nim mam upodobanie, Jego słuchajcie. Żeby było widać gołębicę, która zstępuje, czyli Ducha Świętego. Oraz żebyśmy my pomyśleli, co jest zgodne z wolą Bożą w naszym życiu. Niedziela Chrztu Pańskiego jest takim drugim wydarzeniem w ciągu roku liturgicznego, który powinien nam przypominać o naszym własnym chrzcie. Pierwszy dzień to jest Wigilia Paschalna, kiedy odnawiamy nasze przyrzeczenia chrzcielne. Drugi dzisiaj. Warto sobie uprzytomnić, że chrzest w języku greckim to jest chrzcić, to jest baptizo, czyli zanurzać. Chrzest pokazuje mi, że ja mam być zanurzony w Chrystusa, czyli zanurzony w wypełnianie woli Bożej w moim życiu. Zanurzony w to, co jest sprawiedliwe w oczach Bożych. Bierzmy dzisiaj przykład z Jezusa. Czasami możemy, jak święty Jan, dziwić się na pewne wydarzenia, pewne działania od strony Boga w naszym życiu. Ale podchodźmy z taką wolą i z pragnieniem wypełnienia tego, co sprawiedliwe. Zostaliśmy ochrzczeni, zanurzeni w Chrystusie.